Jedna z najpiękniejszych rzeczy i najważniejszych rzeczy, które każdy z nas może i powinien zrobić w swoim życiu, to jest spełniać swoje marzenia. Ja to robię. I za każdym razem, kiedy mówię o tym, że warto spełniać swoje marzenia i że ja spełniam swoje marzenia i daje mi to ogromne poczucie szczęścia i sensu, odzywają się osoby, które mówią, no ale jak to, no przecież spełniać swoje marzenia mogą tylko ci, którzy są bogaci, którzy mają pieniądze. Ale co mają zrobić tacy, którzy zarabiają średnią krajową? <laughs> To tak jakby spełnianie marzeń polegało na wydawaniu pieniędzy. Ale przecież tak wcale nie jest. Ja kiedyś zarabiałam dużo mniej niż średnia krajowa, a wciąż spełniałam moje marzenia. Pamiętam, jak marzyłam o tym, żeby pisać. I pisałam. Nie po to, żeby zarobić. Nie po to, żeby ktoś to przeczytał albo pochwalił. Pisałam dlatego, że tak wielką pasją było dla mnie składanie słów, wymyślanie historii, opowiadanie czegoś za pomocą słów. I pisałam, po prostu pisałam przez cały czas, spełniałam w ten sposób moje marzenie. Potem marzyłam o tym, żeby podróżować, ale nie miałam pieniędzy, więc spełnianie mojego marzenia o podróżach zaczęłam od tego, żeby spełnić inne marzenie, polegające na tym, żeby mieć wystarczająco dużo pieniędzy, żeby móc wyruszyć w podróż. I owszem, zajęło mi to półtora roku, żeby zebrać te pieniądze, ale to zrobiłam. I każdy dzień, który poświęcałam na to, żeby spełniać moje marzenie, żeby przybliżyć się do spełnienia tego marzenia, był dla mnie jednym z najszczęśliwszych dni w moim życiu. I tak jest zawsze. Jeżeli marzysz o tym, to zastanów się, co dzisiaj możesz zrobić, żeby spełnić swoje marzenie, żeby znaleźć się bliżej spełnienia tego marzenia. To nie oznacza natychmiast, że jeżeli marzysz o tym, żeby polecieć do Kostaryki, że dzisiaj masz kupić bilet do Kostaryki, a jutro masz wsiąść do samolotu. Jeżeli marzysz o tym, żeby polecieć na Nową Zelandię, to zacznij od tego, żeby w jakikolwiek sposób dzisiaj przybliżyć się do Nowej Zelandii. To może być czytanie książek autorów nowozelandzkich, którzy pochodzą z Nowej Zelandii. To może być oglądanie filmów. To może być ym, ym, szukanie informacji o kulturze Maorysów, uczenie się języka maoryskiego, a oprócz tego odkładanie pięć złotych dziennie na rzecz spełnienia swojego marzenia. I każdego dnia będziesz bliżej. Bo jeżeli dzisiaj siedzisz i mówisz, chciałbym pojechać na Nową Zelandię, ale nie mam pieniędzy, więc to marzenie nigdy się nie spełni, to nie jesteś przez takie myślenie w żaden sposób bliżej tego marzenia. Więc namawiam Cię do tego, żeby spełniać swoje marzenia i żeby dzisiaj, tu i teraz, tak jak jesteś, zastanowić się, co mogę zrobić, żeby spełnić moje marzenie. Jakie działanie mogę podjąć dzisiaj w miejscu, w takim życiowym miejscu, w jakim jestem, żeby przybliżyć się do spełnienia mojego marzenia. I powiem Ci, że wszystko jest możliwe. I przypomnę, że ja wychowałam się w Koszalinie, niezbyt dużym mieście blisko morza. U mnie w domu nigdy się nie przelewało, nigdy nie mieliśmy za dużo, a wprost przeciwnie, mieliśmy tak, że wystarczało tylko na to, co jest potrzebne. Więc z, z tamtej perspektywy, jaką miałam szansę na to, żeby dzisiaj być tutaj, gdzie jestem, a jestem w Bogocie, w stolicy Kolumbii, w Ameryce Południowej, w mojej ukochanej Ameryce Południowej, do której przyjeżdżam co roku od prawie trzydziestu lat. Ale to jest możliwe, dlatego że nic i nikt nie stoi na przeszkodzie, nikt i nic nie stoi na drodze do spełnienia Twoich marzeń, z wyjątkiem tylko Ciebie. Dlatego, że jeżeli mówisz, że chciałbyś, ale nie możesz, to sam sobie odbierasz prawo do tego, żeby spełniać swoje marzenia. Zamiast mówić chciałbym, ale nie mogę, powiedz chciałbym, a więc co zrobię, żeby w jakikolwiek, choćby najmniejszy sposób dzisiaj przybliżyć się do spełnienia mojego marzenia. I daję Ci gwarancję, że przyjdzie dzień i to będzie jeden z najpiękniejszych dni w Twoim życiu. Przyjdzie dzień, kiedy to marzenie spełnisz i będziesz wiedział, że spełniasz to marzenie dzięki swojej cierpliwości, dzięki swojej wytrwałości, dzięki swojej wewnętrznej sile. Ja tak mam. I dlatego właśnie wiem, że wszystko jest możliwe. Więc teraz proszę to, proszę to, proszę, powiedz to razem ze mną. Marzę o tym, żeby... A więc co mogę dzisiaj zrobić, żeby przybliżyć się do spełnienia tego marzenia? Kiedy wiem, co mogę zrobić, po prostu to zrobię. I jutro znów to zrobię. I każdego dnia będę znów to robić. I przyjdzie dzień, kiedy moje marzenie stanie się moją rzeczywistością. I z całego serca Ci tego życzę.